Sam?
Co?
Dopiero ponad przy pięćdziesięciu procent gry się jazda zaczyna, Danonek? Cześć przy okazji, cześć Likantropus. Mówisz? Przy pięćdziesięciu?
Posłuchaj.
Wow.
Jesteś sam Strand.
Nie, nie jestem. Już nie. Jestem sam Porter Bridges.
Strand to ciekawe słowo. Samo w sobie znaczy splot. Ale już stranding oznacza wyrzucenie na brzeg. A stranded kogoś, kto został sam. Jestem tu zupełnie sama. Nad brzegiem Pacyfiku. Dzielą nas tysiące kilometrów. Ale nasza więź nie słabnie.
Czy się podoba? Bardzo się podoba. Bardzo się podoba.
Jesteś wolny, ale połączony ze mną. Wiesz, że to prawda. Wracaj sam. Będę na ciebie czekać.
Wow.
Czekaj!
Dzień dobry, Sam.
Cześć katorem. Czemu znowu był przypięty kajdan kajdankami do łóżka? To mnie ciekawi. O co tu chodzi z tymi kajdankami? W sensie rozumiem, ale dlaczego był znowu przypięty do łóżka?
Sam, mówi Die Hardman. Spałeś jak zabity. Musiałeś być wykończony. W kwaterze znajdziesz wszystko, co niezbędne. Prysznic, toaletę i tak dalej. Wpadaj tam, kiedy będziesz chciał odpocząć, zrobić przegląd sprzętu albo odświeżyć informacje. Jak masz jakieś pytania, zaczep kogoś z personelu. Ale najlepiej będzie, jeśli najpierw sam się rozejrzysz i rozgościsz. Zobaczysz, jak działa teraz Bridges.
Oj, zamknij się, głupi telefonie. Silence, infidel. Założyłem okulary. Aha, i zostały mi okulary na nosie. <laughs> Co to jest? What the hell? A, korzystaj z toalety na siedząco.
Sam, tu Hartman. Jestem badaczem, zajmuję się odkrywaniem sekretów plaż i wdarcia śmierci, a także Dooms i repatriantów.
Kiedy się załatwiasz, wydalasz z organizmu określoną ilość materii chiralnej. Materia chiralna źle wpływa na gospodarkę hormonalną i układ nerwowy. Odkryto, że ekspozycja na nią może wywoływać fobię, a w skrajnych przypadkach nawet agresję i myśli samobójcze. Spekuluje się też na temat powiązań między skażeniem chiralium i zapadalnością na D U M S. Pozwól, że pobiorę próbkę twoich wydzielin do badań. To prosty, nieinwazyjny sposób badania stężenia chiralium w organizmie i ogólnego stanu zdrowia.
No, i zaraz warkot. E, na stojąco, zobaczmy. Teraz siusiu.
Super.
What? Co? Water intake, beer intake. Czekaj, tam było piwo? Co tam jeszcze było? No i wzięliśmy prysznic. Eee, obejrzyj stojak na broń.
Hejka, chyba już się znamy. Nadzoruję tu dostawy, przeglądy, naprawy i sto innych rzeczy. Witaj na pokładzie. Nie wiem, czy się już przedstawiałam. Możesz mi mówić mama. Patrzysz właśnie na sploty. Używamy ich nie tylko do pakowania, ale też do identyfikacji. Przyjrzyj się bliżej. Widzisz to czerwone? To twoja krew.
Co? Jak moja krew? Jak moja... Co? Taki kibel i prysznic też bym przygarnął.
Sam, mówi Deadman. Skalibrowałem twojego E U D K na podstawie zebranych danych fizjologicznych. Choć nadal działamy po omacku. Kiedy go wypróbujesz, przekonamy się, czy jesteście kompatybilni i będziemy mogli dostroić jego czułość.
Jego czułość.
Wszystko gra?
<laughs> Um, no, hmm. Burza twarz.
Ta wnęka usunie resztki materii chiralnej z twojego kombinezonu. Skoro mowa o kombinezonach, niebieski to dział dostaw, czerwony lekarze, pomarańczowy utylizacja zwłok, a czarny ochrona.
Zanim kolorystykę, chcę zobaczyć. O. Hmm. Nie mam więcej przedmiotów. Czekaj, nie zmieniło mi kolorystyki? Halo. Okej. No. A, bo nie zapisałem. Dobra, teraz, teraz się zaczyta. Teraz się zaczytało, dobra. Okej. Obejrzyj stół. Jeszcze sobie golniemy tego monsterka. Unleash the Beast. Idziemy w świat. Pozytywny berek.
W tym terminalu możesz przeglądać zawartość bazy danych Bridges. Znajdziesz tam informacje na różne tematy.
No okej.
Nie masz co prawda dostępu do wszystkich działów, ale i tak dowiesz się wielu ciekawych rzeczy.
Dane, porady. Danie. Anemia? Gdy stracisz za dużo krwi, zaczniesz mieć objawy anemii. Twoje ruchy staną się spowolnione. Aha. Ile tego tu jest? Zlecenia? Mam jakieś... Nie mamy żadnych zleceń? Nic nie mamy.
No to idziemy, moi drodzy. Świat. Albo nie. <laughs>
I jak? Przemyślałeś to sobie? Prawie samo chiralium. Niegroźne tylko dla gości z Dooms. Tak niewiele potrzeba, żeby zjednoczyć świat. Żeby nas ocalić. Jestem kurierem. Nie interesuje mnie jednoczenie. Ani ocalanie. Ale zrobię, co będę mógł. Dla Amelie, tak? Słuchaj sam. Terminale, które ludzie Amelie budowali w miastach i wioskach mijanych podczas podróży na zachód, nazywamy węzłami. Są gotowe do użytku. Trzeba je tylko włączyć do sieci. W tej chwili mogą przesyłać tylko wiadomości głosowe. Po kablu albo bezprzewodowo i małe ilości danych. Żeby dało się wyświetlić chiralogram, jego dane muszą być na miejscu. Amelie i inni Bridgesi, których tu spotkałeś, to lokalnie generowane hologramy. Tak dla jasności. Twoim zadaniem jest znaleźć węzeł, podpiąć Cupida i aktywować połączenie chiralne. Kiedy terminal połączy się z siecią U C A, będziesz mógł natychmiastowo przesyłać wielkie ilości danych.
Tak, małwa.
I dzięki temu połączysz nas ze sobą nawzajem i z przeszłością. Hmm. Będziemy mogli poskładać w całość pofragmentowane dane. Jakbyśmy mieli skamielinę i stworzyli z niej dinozaura. Historia ponad cztery i pół miliarda lat Ziemi. Cała wiedza, którą odebrało nam wdarcie śmierci, wróci w nasze ręce. I tak zyskamy bardzo potężną broń.
Kiedy rozbudujesz sieć chiralną, będziemy mogli tworzyć hologramy. No i korzystać z drukarek chiralnych. Wkrótce można będzie przesłać przez sieć dosłownie wszystko.
Ale nic prawdziwego. Nic, co ma duszę. Tylko kopie, odbitki.
Tak. I właśnie dlatego kurierzy zawsze pozostaną w cenie. Jeśli mamy się zjednoczyć, nie obędzie się bez pośredników.
Jestem niezastąpiony, co?
Przecież wiesz, że twoja misja jest ważna. Szczegóły masz w terminalu wysyłek. Znajdziesz go na górze. Ładunek już czeka.
Te buty wyglądają, jakby zwiedziły piekło. Mogę je zutylizować?
Czekaj. Moment. Chcę, żebyś coś zbadał. Wynurzeni reagują na moją krew. Już nie pierwszy raz.
Reagują? W jaki sposób?
Dziwny. Masz dużo mojej krwi. Zbadaj ją.
Dobrze, przyjrzę się temu. Hmm.
<laughs> Bo dubbing jest spoko. Ale rozmazana.
Przepraszam, Lisa. Nie martw się. Zajmę się nim. Obiecuję. Dziecko? Skarbie. Skarbie, słyszysz mnie? Słyszysz? To tata.
Odjeżdżam.
No. Tu jest zlecenie. Aktywuj. Co my tu mamy?
Sam, mówi Die Hardman. Twoim obecnym zadaniem jest rozbudowanie sieci stąd do węzła portowego. Tylko nie próbuj tego zrobić w prostej linii. Sygnał tak daleko nie sięgnie. Aby pokonać tę odległość, trzeba wykorzystać węzły. Pomyśl o wiązaniu lin, żeby je wydłużyć.
Mhm.
Pierwszym z węzłów jest stacja Bridges.
Stacja Bridges.
Rzuć okiem na zlecenie. Dokonaj dostawy i podłącz Cupida.
Okej. Eee, umieść przedmioty w planie skrzynce lub wyjmij je z niej. Odpocznij w kwaterze. Przyjmij zlecenie. Zlecenie do samej. Przyjmij zlecenie. Dostawka ściągną do stacji na zachód węzła. Okej.
Sam. Podsumowania zleceń mogą zawierać kluczowe informacje. Przejrzyj je, zanim wyruszysz w drogę.
Do do. Okej. tysiąc dwieście szesnaście metrów w linii prostej. Waga półtora kilo. Eee, Przymocuj do kombinezonu na plecach.
Sam.
O!
Jeśli chodzi o nas, przygotowaliśmy dla ciebie linę i drabinę. Powinny się przydać na stromych stokach. Drabina może ci też posłużyć za most, jeśli będziesz musiał przekroczyć rzekę.
Menu przygotowania ładunku.
Założę się, że właśnie rozmyślasz nad tym, jak ugryźć to zlecenie.
No, żebyś wiedział. Menu przygotowania ładunku można otworzyć za pomocą kajdanek. W tym celu właśnie pozwala na zbierać ładunek. Mhm. Eee, nieść w ręce. Nie. Przymocuj do kombinezonu. Nieść na plecach. To jest następne pięć kilo. Czyli każda rzecz, jaką niesiemy, dodatkowo do ładunku nam się dodaje. Ja pierdzielę. Dwie drabiny poproszę. Nie chcę więcej drabin. Ale co? Ej, halo, co to ma być? Aha, dobra.
Automatycznie ułóż ładunek. O, ty w dupę mać. M. E, nieść na plecach. Umieść w prywatnej szafce. Umieść w prywatnej szafce. Nie potrzebujemy tyle drabin aż. Buty. Umieść w prywatnej szafce. Nie potrzebujemy tego. Zaczep spinaczkowy. Dwie drabiny. Dwie drabiny, zaczep spinaczkowy jeden. Hmm. Dobra. Zatwierdź. Tak. Dwie drabiny, zaczep spinaczkowy i ładunek. I tyle. Więcej nie bierzemy ze sobą.
Zlecenie przydzielone.
Dobra. Musimy dostać się... Co to jest? Strażnica. Musimy się dostać tutaj. To w linii prostej chyba najprościej będzie iść. No.
Rozpoczynam skan. Przyjemnej podróży.
No ja polecam siedzieć i oglądać. Bo ja się wciągnąłem, będzie dużo grania z tego.
Sam. Wszystko dopięte na ostatni guzik?
Otwórz chód sprzętu. Aha, to jest zaczep spinaczkowy. Jak się sika?
Naciesz się tym, póki możesz.
Aha. Rozmasuj ramiona. Ten za każdym razem, gdy sam odpoczywa. Za każdym razem... Aha, jest zapisywana gra, dobra. Kiedy odpoczywamy. Okej.
Jest czas na wszystko. Na to też.
Wypij monsterka. Nie. E, na sobie. Aha.
Nie. Wolę
Ale ja chcę odsikać się. Wciśnij następnie usuń już. Podczas opróżnienia pęcherza zachowaj w takt i rób to z dala od innych osób oraz ich terenów. Aha. My sobie tutaj ulżyć nie możemy. Musimy pójść w ustronne miejsce. W krzaczki.
Przyjemnej podróży.
Sam. Widzisz tamten znak? Też możesz jakiś zostawić. Wiadomość, ostrzeżenie, słowa zachęty. Cokolwiek chcesz.